Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj ze względu na to, że ostatnio omów- omówiliśmy sobie, czym są soft palety, pokażę Wam w mojej opinii jeden z lepszych sposobów na korzystanie z Intensity Palette oraz no to, jak po prostu na żywo obsługiwać sobie tą intensywność świecenia i, i wiem, że już jeden film na ten temat powstał, ale tam właśnie wspominałem o tym, że, że jest jeszcze jeden sposób, jedna metoda, ale do tego musimy wiedzieć, czym są soft palety. A ze, ze względu na to, że już wiemy, czym są, to po prostu zaprezentuję Wam ten sposób. Także zapraszam do oglądania. Y, tak jak robiliśmy to ostatnio, będziemy musieli utworzyć soft paletę Intensity oraz no trochę palet Intensity. Ja w tym show, które jakby cały czas wszystkie filmy robię na tym samym, dlatego jeżeli wejdę w Intensity, no to mam już te palety zero procent, pięćdziesiąt, sto i nieparzyste zero procent. Zrobimy trochę więcej tych palet, bo chcę Wam pokazać, na jakiej zasadzie to działa. Yy, odpalimy sobie też od razu wizualizację, żeby było widać, co robimy. Dobra. I teraz tak, yy, zacznijmy sobie od tego, że stworzymy tą soft paletę, czyli ja będę chciał tworzyć, yy, zrobimy to dla trzech grup, czyli spoty, beamy i washe, więc mamy tą grupę all, robimy all, jakieś intensity wrzucimy, zakrywamy to all, soft, int, zapiszemy sobie tu w rogu, kopiujemy ją, dajemy na execa, może damy na dwójkę też tutaj, damy soft link od razu i skopiujemy sobie tak, grupę all, yy, grupę M K dwa i może grupę, nie wiem, washi. Yy, oczywiście no, te soft palety też musimy skopiować. Yy, I teraz tak, stąd kopiujemy sobie te trzy palety zero, pięćdziesiąt i sto. Wracamy do execa, przekopiujemy tu. Ja muszę tylko zobaczyć, czy tutaj były tylko M K dwa zapisane, czy wszystko. Yy, są tylko M K dwa, dlatego musimy na sobie te palety stworzyć dla all. Robimy zero procent, cyk. Robimy mm, na, no, tu możemy pięćdziesiąt, bo tak ogólnie możemy przeskakiwać sobie, klikając góra dół takie wartości pięćdziesiąt, sto. Yy, jeśli chodzi o kolory, to jest tam sto dwadzieścia osiem, zero i dwieście pięćdziesiąt sześć.
Teraz robimy pięćdziesiąt, no i jeszcze damy na sto. Dobra. Czyli mamy wszystko. Teraz utwórzmy tutaj sobie regiony. No i teraz tak, y, jaka jest taktyka? Y, ponieważ no, znowu nie możemy oczywiście tego przeklikać i zmienić, no bo musimy stworzyć cue, więc tworzymy cue obsługujący to. Klikamy all, int, all soft int, exec, nagrywamy to snap int nazwę. No i teraz jak klikniemy tutaj, to powinno, a tylko jeszcze tak, yy, znowu bym zapomniał, yes i damy above programmer. Teraz jak damy snap int, no to mamy sto procent. Możemy sobie wyłączyć na zero, tu możemy na zero. I jak widzicie, sobie to funkcjonuje, tak? No ale oczywiście wygląda to no, no nie za ciekawie, bo sobie tylko snapuje, no to jaki to ma zamysł i sens. Więc stworzymy sobie teraz cue kolejne. Możemy tworzyć na dwa sposoby, pokażę wam, jakby nie wiem, który wam będzie szybszy, dlatego możecie to robić, jak chcecie. Wybieramy sobie znowu grupę all soft int. Klikamy tu, załóżmy damy pięć sekund. Cyk. Yy, I teraz tak, wchodzimy w view item. Zmienimy sobie od razu też tutaj priorytety i wszystko, żeby zawsze to nam, jakby nic nam tego nie odpisało. I dajemy fade'a pięć sekund. I, i teraz dając fade'a pięć sekund, tego wyłączymy. Jak widzicie, w pięć sekund nam to wszystko schodzi w dół do intensity. Dlatego no teraz zrobiłem wszystko na all, dam na sto, w pięć sekund się pojawia. I teraz tu możemy sobie robić różne czasy, możemy zrobić snapa pięć sekund, nie wiem, dziesięć i dwadzieścia, zależy, jak chcemy, żeby to funkcjonowało. Oczywiście możemy też to zrobić w inny sposób, żeby po prostu wejść w Cue Store, skopiować to, zmienić sobie nazwę na dziesięć sekund, y, to Cue, y, sekunda, wyłączyć, możemy zrobić include i zrobić teraz record tutaj po prostu, tylko nazwa nam się nie zapisuje, więc damy dziesięć sekund. Teraz to mogę skopiować do execa, wejść w view item, zmienić sobie na dziesięć, no i mam dziesięć sekund. Odpalamy i w dziesięć sekund będzie nam się pojawiać wszystko. No oczywiście te snapy i te rzeczy, no to jakby to też dajemy sobie w region i tu wszystko dajemy na solo, żeby w tym regionie tylko jedna rzecz mogła pracować. Czyli po prostu wybieramy sobie jakiekolwiek czasy i tylko one będą pracować, tak? Yy, no, w execu wygląda to w taki sposób.
Yy, I teraz jakby co dalej, no bo oczywiście to jest takie rzecz typu, że właśnie jak chcemy yy, tutaj te załóżmy nieparzyste wyłączać, tak? Snapem załóżmy, czy jakieś takie po prostu płynne przejścia. Ale cały czas ja polecam korzystać z Intensity Masterów, ponieważ jakby jeżeli chcemy szybko coś zjechać w dół, chcemy nie świecić na full i nie kontrolować tego tylko przez palety, no to oczywiście zawsze suwak dajemy w dół fizycznie, czy no jeżeli pracujemy na laptopie samym, no to oczywiście to tak nie zadziała, ale jak mamy winga, no to fizycznie suwak damy w dół i jest to szybsze, tak, o wiele. Damy wszystko na full i możemy znowu sobie sterować suwakami. I tak możemy oczywiście pod każdą grupę zrobić, więc no. Yy, w tym filmie to chyba wszystko. Jest on dosyć krótki, ale no, chciałem wam już pokazać ten temat intensity i go skończyć, żeby, żeby po prostu było wiadomo, o co chodzi i, i że ten czwarty sposób prócz tamtych trzech istnieje. I jest oczywiście jakby, no każdy sposób tyczy się, ma swoje zasady, jakieś swoje prawo, więc no jest to kwestia oczywiście, jaki wam jest wygodniejszy i na tej zasadzie musicie sobie wybrać. Yy, no też zależy oczywiście to od ilości świateł, tak? No bo ten sposób uważam na palety to już jest, jak macie rzeczywiście więcej świateł, nie wiem, macie dwanaście głów i chcecie robić jakieś tam wywalenie intensity, że na przykład, nie wiem, cztery głowy idą na wokalistę na środek, no to wszystkie po bokach wygasicie na jakiś czas, no to to można wszystko paletami rozwiązać i, i na pewno jest to wygodne, a, a jeżeli potrzebujecie szybko pod suwakami, odpalacie sobie na suwak od razu wszystkie światła danego typu, no to, no to takie palety wam tylko niepotrzebnie zaśmiecą głowę. Także dzięki za oglądanie, zapraszam do komentowania oczywiście i, i pisania propozycji też, co, co może wy byście chcieli zobaczyć, jakie tematy. I, i widzimy się w następnym filmie, mam nadzieję równie ciekawym i interesującym. Cześć.